Komoda woskowana C O M zero cztery. Komoda woskowana C O M zero cztery. Kategoria: komody woskowane. Cena tysiąc trzysta osiemdziesiąt przecinek zero zero P L N. Obszerna i pakowana komoda z sześcioma dużymi i czteroma mniejszymi szufladami. Mebel drewniany, woskowany lub lakierowany, w wielu kolorach do wyboru. Komoda wykonana z litego drewna sosnowego, pokryta woskiem naturalnym na bazie wosku pszczelego lub lakierem z możliwością wyboru koloru wybarwienia drewna. Wymiary komody. Wysokość osiemdziesiąt dziewięć centymetrów. Szerokość sto sześćdziesiąt dziewięć centymetrów. Głębokość czterdzieści trzy centymetry. Cena komody. Wersja woskowana tysiąc trzysta osiemdziesiąt złotych. Wersja lakierowana plus dziesięć procent. Możliwość strukturyzacji mebli woskowanych plus dwadzieścia procent.